W tym odcinku zapraszam Cię do drugiej części rozmów czy fragmentów rozmów, które odbyły się w ramach Summitu Ajurweda dla kobiet przedsiębiorczych. Materiał okazał się tak inspirujący, że wspólnie z zespołem Agni przygotowałam dla Ciebie fragmenty trzech inspirujących rozmów, wywiadów z bardzo różnorodnymi kobietami prowadzącymi w Polsce biznesy w różnych dziedzinach od kilku bądź też kilkunastu lat. Niejednokrotnie słyszę od moich klientek, że są w okresie zmiany, w okresie przejścia i nie do końca wiadomo, do czego ta zmiana doprowadzi. W tej kategorii bank rozbiła Magdalena Budzoń. Magdalena, która zawodowo zajmuje się projektowaniem architektonicznym, prowadzi własną pracownię architektoniczną i miałam przyjemność pracować z nią aż w dwóch różnych programach, które układały jej biznes, otwierając nowy rozdział w życiu. Żadna z nas nie wiedziała wtedy, że ten nowy rozdział to będzie macierzyństwo. Posłuchaj inspirującego fragmentu rozmowy z Magdaleną Budzoń. Często o tym mówiłaś, że ta twoja praca naprawdę nie ma granic, nie ma limitów.
Tak, tak. No to jest pochłaniacz czasu po prostu okrutny. No i to właśnie, czego się nauczyłam, to jest właśnie to stawianie granic tej pracy i tak właśnie, no niestety teraz to do mnie troszkę wróciło, ale jak normą dla mnie było, że wracając po pracy, jeszcze wieczorem pracuję przed komputerem, sobie siadam, tylko jakby zmieniam otoczenie, to później po tych kursach, po tym wszystkim w ogóle to znikło. I w ogóle był taki moment kiedyś gdzieś, że ktoś mi zasugerował, że może to zrobię wieczorem. Sobie myślałam, co ty do mnie mówisz? Jaki wieczór? Ja wieczorem odpoczywam.
<laughs>
I no a teraz niestety jakby koło zatoczyło krąg, no i niestety tylko mam opcję pracy wieczorem, no ale to zakładam, że to jest tymczasowa sytuacja.
Tak, teraz jest jakby poprzeczka podniesiona przez macierzyństwo.
Tak.
I to jest tymczasowa sytuacja. Tak cię trochę pocieszę jako koleżanka po fachu, że tak powiem, mama dwójki, to nie trwa wiecznie i przychodzi taki czas, kiedy znowu możemy pracować tak, jak chcemy, a nie tak, jak wymaga tego od nas po prostu macierzyństwo.
Tak. Ale jest i tak we mnie coś takiego, że nawet jak siedzę tym wieczorem, to jakby z zupełnie inną świadomością, powiedzmy, że no nie jestem w tym jakby taka, w takim pędzie, tylko jakby no świadomie do tego podchodzę i wiem, no kontroluję się, tak? I wiem, na co jakby źle to na mnie wpływa i co mi się potem dzieje, jakby świadomie <laughs> do niektórych rzeczy podchodzę, no i też jakoś tak staram się to jednak kontrolować.
A jest jakiś związek pomiędzy tym, że zaczęłaś stawiać granice, wiesz, w tej erze prehistorycznej, przed dzieckiem, stawiać granice pracy, a tym, że w twoim życiu osobistym tyle się zmieniło, zjawił się partner, do tego nie byle jaki, bo materiał na ojca, ojciec. Poczęliście dziecko, wychowujecie dziecko. Zastanawiam się, czy jest jakieś przełożenie pomiędzy właśnie ograniczeniem czasu na pracę i zrobieniem miejsca na życie poza pracą, inne niż te wypady, wyjazdy, które uwielbiałaś i kultywowałaś. No, odkąd się poznałyśmy, to ja wiedziałam, że taki jest twój sposób takiego działania jakby w dwóch światach.
Och, to chyba jest dużo bardziej złożone, bo na pewno odpuszczenie w pracy się pojawiło na korzyść jakby mnie samej i takiego też odpuszczania sobie i takiego odpoczynku, nie, że cały czas muszę być w ruchu, ciągle się coś musi dziać, muszę gdzieś być, że był ten taki czas wolny, swobodny na nawet robienie nic. I dużo takiej właśnie, tak jak mówisz, wolnej przestrzeni się wtedy pojawiło. Aczkolwiek, no nie, tak. Na pewno to miało wpływ na to.
Nie myślałaś tak o tym, co?
Że dużo... Nie, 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 nie.
No, a ja powiem ci, że to była moja pierwsza myśl, jak usłyszałam o tym, że jesteś mamą.
No.
Mówię, tak, teraz będę sprzedawać Ajurweda Business Coaching, program, który tak ci uporządkuje życie, że zostaniesz <laughs> rodzicem.
<laughs> Nie, nie, no rzeczywiście, no tak, to wszystko gdzieś się tam połączyło, że się zrobiła ta przestrzeń na nowe, na inne, no. Bo myślę, że jakbym, powiedzmy, stara ja zaszła w ciążę, miała dziecko, no to bym się chyba zajechała. A teraz mimo wszystko, przez to, że się nauczyłam jednak tą pracę odpuszczać, dawać sobie tą przestrzeń dla siebie, no to teraz też jestem w stanie to wygospodarować. To wcale nie jest takie łatwe i miłe i przychodzi od ręki, ale gdzieś mam tą świadomość, że no jakby o to chodziło i tego chciałam.
Komu i czemu teraz mówisz nie, Magda?
<laughs> No,
Pracy. Zawodowo.
pracy zawodowo. No na pewno tak z tym klientom, którym nadałyśmy to imię, z tym klientom Szyszkom, Januszom.
<laughs>
No są nieustannie, pojawiają się, no tylko teraz jakby no nie mam, no powiedzmy skrupułów, nie? Ich oddelegowywać w inne miejsce, w inną przestrzeń. Co więcej, nawet wczoraj byłam na takim szkoleniu architektonicznym i widzę, że no tak trzeba, że dużo ludzi się z tym boryka jednak, że jak przychodzi do ciebie klient z no, nie chcę mówić, że z mało ambitnym projektem, no ale projektem typowym, który gdzieś tam stoi w sprzeczności uzgadniania czegoś takiego ze mną, no to jakby nie mam oporu, nie? Żeby mu odmówić. Albo oczywiście daję mu alternatywę, że możemy pracować indywidualnie i zrobić coś specjalnie dla niego, pod niego. Bo to, że to będzie tańsze i szybsze, to są tylko pozory.
Bywa też tak, że klientki przychodzą do mnie wtedy, kiedy doświadczają szeroko pojętego kryzysu. Coś, co wcześniej działało, przestaje działać, towarzyszy temu ból, cierpienie, rozczarowanie, ale także ulga, bo w końcu widać gołym okiem, co nie grało i czemu ten biznes nie szedł do przodu. Jedną z osób, która przyszła do mnie w takim właśnie momencie, była Marta Mazgaj. Rozmawiałam z nią na temat tego, co daje stanięcie w prawdzie, postawienie granic i jak z tego mocnego momentu wykreować swój biznes na nowo. Kiedy się spotkałyśmy, Marta miała za sobą już 15 lat prowadzenia własnych firm. Dzięki transformacji, którą przeszła, wykreowała program Prawda Serca i biznes na duchowej ścieżce. Poszła w stronę powołania jako coacherka kognitywna i mentorka, która specjalizuje się w obszarach biznesowych, relacyjnych i duchowych. Serdecznie zapraszam do posłuchania fragmentu tej inspirującej rozmowy z Martą. Pracowałaś w agencji reklamowej i w ramach tej agencji, tej firmy, którą prowadziłaś, popraw mnie, jak chcesz to jakoś doprecyzować po swojemu, tam chciałaś rozwijać, rozkwitać, porządkować, a te 2 czy 3 lata później jesteś w zupełnie innym miejscu zawodowym. Wydaje się, że wydarzyło się bardzo dużo, nawet nie wydaje się, tylko wydarzyło się w tym czasie bardzo dużo.
Tak, to prawda. Prowadziłam przez 4 lata swoje studio space brandingowe razem ze wspólnikiem. Mieliśmy super biuro, duży zespół, duże międzynarodowe projekty realizowaliśmy i wydawało mi się, że jestem w swoim spełnionym marzeniu, ale bardzo szybko okazało się, że jednak chyba realizuję nie swoje marzenie. <laughs> I na tej drodze, na której jestem, tak też z ajurwedą, która jakby pomaga w każdym obszarze życia stanąć w prawdzie. Nie ma ściemy z ajurwedą.
Także w tej mojej drodze bardzo szybko okazało się, że dbanie o siebie to coś zupełnie innego niż mi się wydawało. A wydawało mi się, że potrafię dbać o siebie i wydawało mi się, że wiesz, wiem, co to dbać o swoje granice, wiem, co to jakby je wyznaczać, wiem, co to po prostu, nie wiem, dążyć do jakiegoś komfortu, do sukcesu, co to dla mnie znaczy. Tak, wszystko się zdekonstruowało.
Mhm. Gdzie zaczniemy tą historię?
No myślę, że już trochę się zaczęła właśnie może tym zawodowym momentem, gdzie wydaje nam się, że jesteśmy na tak zwanym szczycie i że to już jest moment, w którym można odetchnąć ze spokojem i już tylko rozwijać koncepcję firmy, która dobrze prosperuje, która ma wysokie obroty, która ma świetne perspektywy, która ma super team, czego chcieć więcej, tak? Więc wydaje mi się, że to jest ten moment, do którego dążymy przez, nie wiem, początek lub pierwszą część swojego życia zawodowego, nie? Tak, dążymy dokądś, dobrze wiedzieć dokąd.
Mhm.
I fajnie, jak szybciej niż później przychodzi moment takiego zatrzymania i zastanowienia się, hej, dokąd ja tak naprawdę zmierzam? Gdzie to mnie wszystko prowadzi? I rozejrzeć się. Nie chodzi o to, żeby patrzeć wstecz i jakby rozpatrywać, czy coś jest okej, czy było okej, czy nie okej, tylko żeby po prostu szczerze wobec siebie rozejrzeć się i stwierdzić, czy to jest dla mnie dobre, czy to jest to, o co mi naprawdę chodzi w życiu, czy to mnie karmi, czy to mnie drenuje. No ja zdecydowanie byłam w takim momencie, że moja obecna firma drenowała mnie i odbierała mi radość życia, pracy, odbierała mi spokój, odbierała mi zdrowie. Tak, i takie poczucie sprawczości, więc rozejrzałam się w czas.
Mhm. Pamiętam, bo to było bardzo ciekawe, bo ty nie przyszłaś do programu Ajurweda Business Coaching w tak zwanym kryzysie. Ty przyszłaś na fali. W tym momencie świętowania, że sukces, właśnie tak jak powiedziałaś, perspektywy, tu działa, pięknie realizujemy i z każdym kolejnym miesiącem się pojawiały w twojej świadomości, tak jakbyś zauważyła coś, czego wcześniej nie widziałaś. Tak patrzyłaś uważniej i pamiętam, że już tego entuzjazmu było mniej i zaczęły się pojawiać takie pytania i takie niezbyt wygodne odpowiedzi, na które byłaś gotowa. Że kurczę, to chyba nie do końca jest tak wspaniale, jak mi się wydawało, że jest. I tak naprawdę Koniec programu otworzył, czy w ogóle ten program zapoczątkował mega poważną zmianę w twoim życiu zawodowym, bo tak jak mówiłam na początku, w końcu ta firma, ty z niej wyszłaś, nie wiem, czy ona dalej istnieje i przeszłaś na swoje, do swojego.
Tak, tak. To była bardzo trudna droga, ponieważ ona wiązała się z uświadomieniem sobie swoich schematów, które mi szkodzą, ściśle związanych w motyw wchodzenia w toksyczne relacje i trwania w nich w imię czegoś. <laughs> Więc przestało mieć znaczenie, że firma dobrze prosperuje, bo tam zaczęłam zauważyć po prostu tą ciemną stronę relacji biznesowej, która stawała się coraz cięższa, coraz trudniejsza. I dla mnie jakby fakt był to długi proces, ale to było być albo nie być w pewnym momencie. I faktycznie program Ajurweda Business Coaching i spotkanie z tobą, z kobietami, które były ze mną w programie, dało tak wiele perspektyw i tak nowych, świeżych podejść do prowadzenia biznesu, bo tak jak mówisz, ja przyszłam na fali, tak, ale jakby każda z nas miała inną perspektywę i one jakby pięknie się uzupełniały w takie alternatywne możliwości. To jest jakby ta idea holistycznego prowadzenia biznesu w zgodzie ze sobą.
Mhm.
Dla mnie to ja bym mogła sobie wytatuować to, o, gdzieś tu. <laughs>
<laughs>
Wiesz, o co chodzi, że co to znaczy tak naprawdę? Prowadzenie holistycznego biznesu w zgodzie ze sobą. No i samo to, jeżeli podchodzisz w prawdzie i w takiej autentyczności do rzeczy, których się podejmujesz, to rozważanie w ogóle jakby samego tego tytułu daje po prostu takie, hej, przyjrzyj się, co to znaczy i tak jak już mówiłam, w czym ty jesteś teraz.
I na zakończenie trzeci fragment, trzecia rozmowa z Joanną Filipczak. Jak myślę o kobiecie, która przeszła największy rozwój w ramach programów na przestrzeni roku czy dwóch, kiedy się spotykałyśmy, to Joanna jest jedną z nich. To, w jaki sposób ta kobieta osadziła się w roli liderki, zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Stanęła na czele biznesu, stała się jego szefową, ale to dopiero osadzenie się w tej roli otworzyło jej nowe możliwości też pokazywania i dzielenia się swoim geniuszem dotyczącym projektowania zieleni, swoją kreatywnością dotyczącą tworzenia nowych produktów promujących zieleń w miastach i nie tylko. Serdecznie zapraszam Cię do posłuchania. Joanna uosabia to, kiedy naprawdę Uznajemy, że jesteśmy na właściwym miejscu i robimy z tego miejsca doskonały użytek. Od razu już mam do ciebie takie pytanie. To jest twój nawyk, że sięgasz po wsparcie w nowych sytuacjach? Czy coś się tam stało, niebo się rozstąpiło, znak jakiś spłynął na ciebie? Pytam dlatego, że wiele kobiet na takich wyższych stanowiskach, czy kobiet przedsiębiorczych, to są kobiety, które mają syndrom Zosi Samosi. Sama zrobię, ogarnę, nauczę się, no kto jak nie ja i tak dalej, i tak dalej.
Zofia to moje drugie imię, ale tak całkiem w rzeczywistości. Nomen omen. I przez długie lata było tak, zwłaszcza że tu taka dygresja, że jestem pitta kapha, więc kto jeśli nie ja? Ja nie dam rady? No przepraszam bardzo. Jeżeli nie dam rady, to właśnie chyba to oznacza, że się do tego nie nadaje. A jeżeli się nadaje, no to dam radę. Nie wiem, czy to był jakiś znak, że samo przyszło, a może było na tej zasadzie, że dobrze, chcę lepiej, mam jakąś wizję, ale żeby ją zrealizować, potrzeba mi trochę kompetencji więcej, a może tej pewności siebie faktycznie, przynajmniej te parę lat temu. I sięgnęłam.
Bo ja to tak pamiętam dokładnie, jak powiedziałaś, że z jednej strony było to pytanie, czy ja się nadaję, ale z drugiej strony czułam też w tobie, że w głębi duszy ty wiesz, że się nadajesz, cieszysz się z tego i traktujesz to jako okazję do tego, żeby wydobyć z siebie te talenty, które jako uśpiony potencjał tam są. I też wiesz, masz właśnie wizję tego, jakby to mogło wyglądać. Jakby ta Joanna rzeczywiście taka była, jak jest tam gdzieś oczyma duszy przez ciebie widziana czy odczuwana.
Tak. Myślę, że
Możemy tak nieskromnie powiedzieć, co?
<laughs> no spróbujmy.
<laughs>
<laughs> Tak.
Bo my przecież nieprzypadkowo przyjmujemy te wyzwania, czy okoliczności, czy te szanse do wzrastania. To nie jest przypadek, że trafiłaś na to stanowisko i też nie przyjęłaś go tak właśnie z takim o nie, tylko bardziej o kurczę.
Prawdę mówiąc, na samo tak miałam dosyć krótki czas. W domu miałam taki imperatyw, że jak to, dlaczego ty się w ogóle zastanawiasz, czy się nadajesz, czy w ogóle tego chcesz, bierz, bierz i spróbuj.
A ja do tego podeszłam też jako wyzwanie, jako taki challenge, co przyznam, że też mi nieraz ta moja pitta i właśnie ta chęć sprawdzania się i te wyzwania, które mnie tak kuszą i nowe jakieś umiejętności, które można przy okazji zdobyć i rozwój. Myślę, że nieraz się to trochę na mnie mści, bo biorę na siebie za dużo i to też jest część mojego doświadczenia, że myślę sobie, no nie, no za dużo, trzeba jakoś to inaczej do tego podejść i wtedy jest moment na zatrzymanie się albo na zmianę praktyki, taktyki, albo właśnie sięgnięcie po wsparcie typu, nie wiem, zasoby zewnętrzne, mówię tu o pracownikach, albo właśnie takie wsparcie mentorskie, jak przy okazji Agni.
Mhm. Co z tą twoją pewnością siebie się stało w rezultacie? Bo my tak trochę wróciłyśmy do czasów prehistorycznych, bo chociaż to było nie tak dawno temu, tak jak w twojej opowieści wybrzmiało, w 2020 nastąpiła ta zmiana, tak?
Tak,
Dobrze usłyszałam?
tak, tak.
To jednocześnie ty jesteś zupełnie w innym miejscu teraz. Zupełnie inaczej się czujesz i o to bym cię chciała zapytać, jak się czujesz teraz? Jak twoja pewność siebie i takie osadzenie na stanowisku, na którym jesteś, wygląda dzisiaj?
Największa różnica to chyba polega na tym, że daję sobie też przestrzeń na błędy. Bo wtedy wydawało mi się, że skoro się nadaje, albo się nadaje, albo się nie nadaje, zero-jedynkowo. Jeżeli się nadaje, no to tylko idę prosto wytyczoną drogą, tak to widziałam, tylko rozwój i sukces jest mi przeznaczony. Natomiast no, jak to w każdym biznesie bywa, ta droga nie jest aż tak prosta, nie jest aż tak łatwa. Decyzje, które nieraz trzeba podjąć od tak, nieraz przychodzą od tak, ale nieraz potrzebuję się z niektórymi przespać, a z niektórymi w ogóle nie są moją bajką i też daję sobie tą przestrzeń, żeby powiedzieć nie dziękuję, bo zupełnie tego nie czuję. Więc jestem na w zupełnie innym momencie życia. Faktycznie czuję się zupełnie inaczej i ta pewność siebie.
Jestem bardzo ciekawa, czy te inspirujące fragmenty zainspirowały Cię do wysłuchania całości rozmów. Jeśli tak, daj znać. Być może ukażą się w ramach naszego podcastu, żeby docierały, czy miały możliwość dotrzeć do szerszego grona odbiorców, nie tylko w okienku, kiedy odbywa się summit, ale przez cały okrągły rok.
Ja z serca dziękuję Ci za dzisiaj. Jak zwykle na stronie agni-ajurweda.pl/265 znajdziesz notatki do tego odcinka podcastu oraz informacje o tym, co aktualnie dzieje się w naszej firmie i z czego Ty możesz skorzystać zarówno wtedy, kiedy prowadzisz biznes, jak i wtedy, kiedy motywuje Cię Twój osobisty dobrostan. Zerknij na linki pod tym odcinkiem i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego, pięknego czasu. Do usłyszenia, kochana.